Cześć mordy, zobaczcie, tu mam laskę. O, i tu ta końcówka się zdarła. Już kiedyś to pokazywałem. I teraz co? Mam tu drugą końcówkę. Nową kupiłem dzisiaj w Olsztynie. Tu jest taki haczyk, tu jest taka baryłka, nie? Jak to zmienić? Ono się pociąga, tu taki patent fajny zastosowali, jest taki poprzeczka, bo kiedyś to było trzeba ołówek włożyć tu przed tą gumkę. O, a teraz taki plastik dali i po prostu się opiera, nie? No i tu odhaczamy. Ja se tutaj tą skówkę ściągam, ona już też zdarta ta skówka, nie wiem, czy te skówki można dokupić. Wkładam haczyk tutaj i to ustawiamy tak równolegle, nie w poprzek, tylko równolegle i pionowo i wpuszczamy gumkę. Końcówka zmieniona. No. Taka końcóweczka 15 zł. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce baju. Cześć, trzymajcie się.